Amelia Katerla, reprezentantka Polski, 0:1 z Włoszkami przegrałyście ten mecz. Bardzo trudno się gra z ekipą włoską. Bronią się, trudno im strzelić gola, nie?
Był to bardzo ciężki mecz. Myślę, że na początku był dosyć wyrównany, bo w dwie strony szła akcja, ale w drugiej połowie z mojej perspektywy znacznie zdominowałyśmy przeciwniczki, więc wydaje mi się, że trochę szkoda tego meczu, że nie udało nam się przynajmniej go zremisować, bo miałyśmy mnóstwo krótkich rogów. Wydaje mi się, że zasłużyłyśmy przynajmniej na jeden punkt z tego meczu, ale wydaje mi się, że skoro tak zdominowałyśmy przeciwnika, zdecydowanie powinniśmy skończyć ten mecz z trzema punktami, także... Ale jutro jest kolejny mecz, kolejne spotkanie, przygotowujemy się i walczymy o pierwszą czwórkę.
No właśnie, tych krótkich rogów było dużo, co zadecydowało, że żaden nie wpadł.
Możemy różnie to tłumaczyć. Boisko jest dosyć trudne, bo piłka czasami po prostu skacze niespodziewanie. Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu, żeby odpowiednio złapać tę piłkę, żeby odpowiednio wykonać ten krótki róg, ale jakoś tak dzisiaj po prostu, no nie wiem, brakowało tej kropki nad i, brakowało tego wykończenia w tym krótkim rogu i wydaje mi się, że po prostu miałyśmy taki nasz, to był nasz pechowy dzień, taki po prostu mecz był, że cokolwiek próbowałyśmy i <laughs> nie wchodziło, nie udawało się, ale myślę, że nie możemy się poddawać, jesteśmy do bardzo dobrej myśli, pozytywnie cały czas nastawione i walczymy do końca.
Z Austriaczkami będzie łatwiej?
Nie sądzę, że będzie to łatwiejszy mecz, będzie to bardzo trudny mecz znowu, bo myślę, że reprezentacja Austrii jest bardzo dobrze poukładana taktycznie. Myślę, że częściowo grają podobnie do nas, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo trudny mecz, ale wydaje mi się, że po prostu jak zagramy tak dobrze, jak powiedzmy w drugiej połowie dzisiaj, to jeżeli <laughs> uda nam się te rogi bardzo dobrze wykonać, lepiej niż dzisiaj, to wydaje mi się, że ten mecz naprawdę możemy wygrać i przejść do pierwszej czwórki.